Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Karolina Skonieczna-Żydecka, reprezentuję Pomorski Uniwersytet Medyczny i mam przyjemność zaprezentować Państwu wykład zatytułowany Zdrowie psychiczne i fizyczne dzieci oraz nastolatków w pandemii COVID-19. Będę się chciała z Państwem podzielić wynikami ogólnoświatowego badania COH-FIT. Jak wspomnieli w poprzednich wykładach moi koledzy, stres jest uznanym w literaturze czynnikiem ryzyka rozwoju chorób zarówno organicznych, jak i psychicznych. Jednak stres pandemiczny wpłynął nie tylko na nas, na osoby dorosłe, ale również na nasze dzieci, na młodzież. W przypadku tej grupy wiekowej wpływ pandemii należy rozpatrywać w przynajmniej kilku płaszczyznach. O ile z literatury tematu oraz z doniesień lekarzy wiemy, że COVID-19 przebiega nieco łagodniej u dzieci w porównaniu do osób dorosłych, to jednak w tej grupie wiekowej obserwowany jest zespół pokowidowy. Wpływ pandemii należy także rozumieć poprzez separację z dziadkami, którzy są niezbędni w procesie wychowania i rozwoju dziecka, a którzy znajdują się w grupie obarczonej najwyższym ryzykiem zakażenia COVID-19 i śmiertelności z tego powodu. Wielu rodziców utraciło zatrudnienie, zmniejszył się zatem dochód w gospodarstwach domowych, co wywołało ogromną niestabilność ekonomiczną. Jej ofiarami są również dzieci. Podobnie jak inne kryzysy w przeszłości, pandemia COVID-19 obnażyła istniejące nierówności społeczne, ekonomiczne i tym samym zdrowotne. Mowa tu chociażby o zmniejszonym dostępie do narzędzi umożliwiających zdalną komunikację w niektórych rodzinach. Dzieci zapytane o to, jak bardzo stresują się psychicznie w trakcie pandemii, w jednym z tygodników amerykańskich odpowiedziały, że dokładnie tak, jak stresują się, będąc w domu na zwolnieniu z powodu choroby jakiejkolwiek wieku dziecięcego. Rodzice, którzy potracili pracę, którzy zmuszeni byli poddać się izolacji, spędzają ogrom czasu i spędzały ogrom czasu ze swoimi dziećmi, a stres wywołany załamaniem ekonomii gospodarki domowej sprawia, że u niektórych z nich zaczęła się agresja i przemoc domowa kierowana głównie w kierunku dzieci.
Wreszcie pandemię należy rozpatrywać perspektywicznie. Wiemy z doniesień lekarzy i z różnych statystyk, że liczba rodziców, którzy zgłaszają się do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej oraz specjalistów z powodów nagłych i mniej nagłych, jest istotnie mniejsza w porównaniu do czasów przed pandemią, co w połączeniu z zmniejszeniem poziomu aktywności fizycznej wskutek izolacji pozwala przypuszczać, że po pandemii COVID-19 będziemy obserwować wysyp chorób wieku dziecięcego, w tym zaburzeń metabolicznych z otyłością włącznie. Nic więc dziwnego, że te stresory prezentowane przeze mnie o charakterze i fizycznym, i psychicznym załamały psychikę dzieci oraz nastolatków. Proszę zobaczyć, jak istotnie zwiększyła się liczba wyobrażeń na temat targnięcia się na własne życie oraz prób samobójczych w porównaniu do czasów przed pandemii. W momencie, kiedy pandemia rozpoczynała swoją wędrówkę w Europie, w marcu 2020 roku, ta liczba wzrosła ponad dwukrotnie. Dlatego też wraz z dużą grupą naukowców z ponad 40 krajów na całym świecie zdecydowaliśmy się przeprowadzić badanie, którego celem jest oszacowanie zmian psychicznych, ale też fizycznych w populacji ogólnej. Natomiast dzisiaj chciałabym zaprezentować Państwu wyniki dotyczące dzieci oraz młodzieży. Badanie COH-FIT, bo o nim mowa, jest ankietowym badaniem, którego twórcami są profesor Korel z Uniwersytetu Charité w Berlinie oraz dr Marco Solmi z Uniwersytetu w Padwie we Włoszech. Ja natomiast mam przyjemność pełnić rolę lidera polskiego zespołu. Badanie COH-FIT jest badaniem ankietowym, które umieszczone jest na stronach internetowych pod adresem www.cohfit.com. Dane zbierane są za pomocą platformy REDCap i gromadzone są na serwerach Instytutu Neuronauki Uniwersytetu w Padwie, a ostatnio również Charité w Berlinie. Cały protokół badania uzyskał akceptację Nowojorskiej Komisji Bioetycznej Szkoły Medycznej i sam kwestionariusz ankiety wykorzystuje 11 walidowanych skal psychometrycznych, w których każda ocenia różne wykładniki zdrowia psychicznego, jak na przykład depresję, lęki czy występowanie zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych. Prosimy naszych ankietowanych, bo ankieta nadal działa, jest żywa w internecie, o ocenę każdego ze wskazanych w pytaniach zjawisk, zachowań w skali od 0 do 100, przy czym 100 oznacza najintensywniejsze wyrażenie danej cechy zaprezentowanej w konkretnym pytaniu. Prosimy o ocenę rzeczywistą, czyli w czasie wypełniania ankiety, oraz prosimy o cofnięcie się do czasów przedpandemicznych.
Cała ankieta podzielona jest na dwie części. Pierwszą część może wypełnić osoba dorosła, a jeżeli wyrazi ona zgodę, może ocenić zachowanie i funkcjonowanie swojego dziecka. Dzieje się to z wykorzystaniem skal globalnego funkcjonowania CGAS oraz zadowolenia z życia dziecka PQLSQ. Natomiast jeżeli dzieci tychże rodziców wyrażą taką chęć, mogą również wypełnić pełną ankietę COH-FIT, oczywiście dostosowaną w konkretnych pytaniach do warunków wiekowych. Skala CGAS to pierwsza skala oceny rodzicielskiej. Rodzic ocenia globalne funkcjonowanie swojego dziecka, posługując się suwakiem w przedziale od 0 do 100. Im większa liczba przyznanych punktów, tym lepsze funkcjonowanie w większości lub wszystkich domenach codziennego życia. Jeżeli chodzi o zadowolenie z życia, czyli kwestionariusz PQLSQ, jest to 15 stwierdzeń, których również każde oceniane jest przez rodzica w skali od 0 do 100 przed i w trakcie trwania pandemii. Z danych zgromadzonych do końca maja 2021 roku mamy informacje o ocenach rodzicielskich ponad 7600 osób pochodzących z 46 krajów. Najczęściej rodzice oceniali dzieci w średnim wieku 14 lat. W większości były to nastolatki, a więc osoby od 13 do 18 roku życia, nieco mniej dzieci. Jeżeli chodzi o rozkład płci, był on zrównoważony, ale w tej grupie znajdowały się również osoby nienormatywne płciowo. Najwięcej ocen rodzicielskich pochodziło z Hiszpanii, Brazylii, Włoch, Niemiec, Austrii oraz Francji. I proszę zobaczyć, jak istotnie zmniejszyła się liczba punktów, czyli skala 0 do 100, przyznawanych przez rodziców w skali CGAS po pandemii czy w trakcie jej trwania w odniesieniu do czasu przedpandemicznego. Co istotne, kontynent afrykański oceniał swoje pociechy zdecydowanie gorzej w porównaniu do rodziców z innych kontynentów, co jest potwierdzeniem owych eksponowanych nierówności społeczno-ekonomicznych, o których mówiłam wcześniej. Liczba osób, które uzyskały mniejszą punktację niż 50, tak zwany cut-off, świadczący o względnie poprawnym funkcjonowaniu na co dzień, zwiększyła się praktycznie dwukrotnie.
W kategoriach płci gorzej oceniane były osoby niebinarne, transseksualne, choć ze względu na niewielką liczebność tej grupy należy te wyniki traktować z ostrożnością, dlatego że moc statystyczna tych kalkulacji jest niewystarczająca. W kategoriach wiekowych, a więc nastolatek, dziecko, nie zauważyliśmy różnic, jeżeli chodzi o ocenę w skali CGAS zarówno przed, jak i w trakcie trwania pandemii, a sam wiek nie korelował istotnie z oceną w tejże skali. W skali PQLSQ w każdej z 15 analizowanych domen byliśmy w stanie zaobserwować istotne statystycznie zmniejszenie liczby punktów, którą przyznawali rodzice dla swoich dzieci, oceniając ich właśnie w tym kwestionariuszu. I tutaj również największe spadki liczby punktów i jednocześnie najgorsze funkcjonowanie dotyczyło dzieci ocenianych przez rodziców pochodzących z Afryki. Wiek w tym wypadku korelował ujemnie z oceną w skali PQLSQ, jednak siła tej korelacji była niewielka, praktycznie nieistotna. Choć, jak pokazuje kolejna analiza, byliśmy w stanie w kategoriach jakościowych zaobserwować, że nieco lepiej były oceniane dzieci w porównaniu z nastolatkami przez swoich rodziców, zarówno w odniesieniu do czasów przedpandemicznych, jak i w trakcie jej trwania. Również osoby niebinarne i transseksualne oceniane były przez rodziców gorzej, ale zważywszy na tę niewystarczającą moc, jak wspomniałam wcześniej, wyniki te należy traktować z ostrożnością. W drugiej części naszych badań uzyskaliśmy dane od bezpośrednio adolescentów oraz od bezpośrednio dzieci. Liczebność tej pierwszej grupy, czyli nastolatków, wynosiła blisko 5000 nastolatków, natomiast w przypadku dzieci ponad 3,5 tysiąca. W obu grupach znajdowała się niewielka liczba osób, które chorowały na COVID lub miały styczność z zakażonymi. W kategoriach płci były to populacje zrównoważone, a średnia wieku nastolatków, które udzielały odpowiedzi, wynosiła 15,6, a dzieci 10,8 lat. W skali WHO-5 dotyczącej funkcjonowania dziecka i jakości życia według WHO również zmniejszyła się, podobnie jak w ocenach rodzicielskich, liczba punktów, które przyznawali sobie nastolatkowie oraz dzieci.
po pandemii czy w trakcie jej trwania w porównaniu do czasu przed jej wystąpieniem. Przyjmując za punkt odcięcia 60 punktów, byliśmy w stanie zaobserwować, że liczba zwłaszcza dzieci, które nie uzyskały takiej punktacji, zwiększyła się niemal dwukrotnie. W tej samej skali, którą wykorzystywali rodzice do oceny, oceniały się same dzieci i również oceniły się źle. Liczba uzyskanych punktów w tych 15 wskazaniach była istotnie mniejsza, a liczba osób, które nie przekroczyły punktu odcięcia świadczącego o prawidłowym funkcjonowaniu, zwiększyła się praktycznie dwukrotnie. Zapytaliśmy również naszych ankietowanych, nastolatków oraz dzieci, jak bardzo są znudzone. I nie jest to chyba zdziwienie, że zarówno nastolatkowie, jak i dzieci wskazały, że nudzą się istotnie częściej i intensywniej. Co dziwne, zaskakujące, były bardziej skupione. Były jednak również nieco bardziej sfrustrowane, bardziej osamotnione, natomiast określiły swoją odporność psychiczną jako istotnie zmniejszoną. Bardziej odczuwały stres i dotyczy to znów zarówno nastolatków, jak i dzieci, ale co istotne, nie odczuwały intensywniej bólu, zarówno w sensie fizycznym, jak i psychicznym. Zapytane o to, jak prezentuje się ich zdrowie psychiczne całościowo, wskazały, że zdecydowanie uległo ono pogorszeniu. Spały natomiast lepiej, czy śpią natomiast lepiej, co prawdopodobnie wynika z przebywania w domu i zdalnej edukacji. Natomiast jeżeli zapytaliśmy ich na koniec, w jaki sposób radzą sobie ze stresem pandemicznym, podając kilka przykładów strategii radzenia sobie ze stresem i prosząc o przyporządkowanie ich jako bardzo ważne, ważne i nieważne, to nastolatki wskazały, że najistotniejsze dla nich są internet, ćwiczenia fizyczne, social media oraz kontakty z innymi osobami. Natomiast dzieci wskazały, że radzą sobie poprzez kontakty, jeżeli są możliwe, z kolegami, surfowanie w internecie, zabawę ze zwierzętami, gry, głównie internetowe oraz oddawanie się własnemu hobby. Na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, że pandemia COVID-19 istotnie pogorszyła psychofizyczne funkcjonowanie dzieci i młodzieży na całym świecie, zwłaszcza na kontynencie afrykańskim, a młodzież i osoby nienormatywne płciowo są bardziej podatne na to pogorszenie funkcjonowania psychospołecznego. Internet, social media, sport oraz kontakty bezpośrednio to główne strategie radzenia sobie ze stresem pandemicznym.
Bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję moim kolegom z zespołu COHFIT Polska, z Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego, z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku oraz Uniwersytetowi Białostockiemu. Jeżeli ktoś z Państwa nie wypełnił jeszcze ankiety, nie ocenił swojego dziecka, to bardzo serdecznie zapraszamy na stronę www.cohfit.com, a oto zaproszenie. Dziękuję.